Witam Was serdecznie. <clears throat> Porobiłem dzisiaj dużo rzeczy. Przede wszystkim stępiłem silki. Pojechałem po jakimś wkręcie i słyszałem, że coś tam harczy. I zamiast zaprzestać, to ciąłem dalej. I stępiła się w jednym części brzeszczotu, stępiły się zęby. No nic, trzeba będzie kupić nowy brzeszczot. Ale to <clears throat> nie o tym dzisiaj. Dzisiaj, jak widzieliście, praca nad przede wszystkim nacięciem trochę materiału, dużo nie naciąłem, bo właśnie stępiłem piłę. Przeniosłem schowek. Wiedziałem, że jak powstanie tipi, że jak powstanie jakaś zabudowa, to będę ten schowek chciał schować do środka i faktycznie tak zrobiłem, ponieważ jest to dużo lepsza opcja, bo na zewnątrz co ja tam będę chował, zostawiał rzeczy jakieś. Lepiej w środku. Tutaj rzeczy, które się używa. Dzisiaj zapomniałem czajnika ze sobą swojego i na szczęście właśnie tutaj z tych rzeczach pozostawionych mam ten czajnik. On gdzieś tutaj cieknie, dziurawy delikatnie jest, bo się na ogniu go postawiłem i ta cyna, ten lód, który tutaj jest, gdzieś się roztopił i ona się troszkę rozszczelniła, ten czajniczek rozszczelnił się, ale działa. Przechodząc do tematu, co jeszcze zrobiłem? Co jeszcze zrobiłem? Dokończyłem drzwi, przeplatanie. Właśnie zrobiłem schowek w środku, gdzie to jest fajna, świetna opcja.
Tutaj właśnie, jak widzieliście, pochowałem sobie takie rzeczy, które jak przychodzę, czasem ich używam, czasem nie, ale fajnie je mieć ze sobą, nie trzeba tego wozić. Nie leży to na widoku, nie pałęta się pod nogami. Jest schowane w beczce. Beczka obsypana, skryta w ziemi. Fajnie, nie naleje się tam wody, nic tam nie wpadnie, więc myślę, że to dobre rozwiązanie. Tak uważam. Kolejną rzeczą to są drzwi. Drzwi zrobiłem jednak, tu muszę się przyznać, oczywiście bez bicia się mogę przyznać, że dałem ciała, bo nazbierałem sobie tych liści z kukurydzy i zacząłem przeplatać, jak ostatnio widzieliście na filmie, aby drzwi uszczelnić. Niestety suche liście rwą się jak bibuła. Są bardzo kruche, są bardzo suche i rwą się. I nie da rady ich tam naciągnąć, bo gdy próbowałem pociągnąć, to się urywało. Nie da rady nawet dobrze przeplatać, bo gdzieś jest ciaśniej i one zaraz się urywają. Głupota moja wielka, planowałem zrobić to liśćmi właśnie z kukurydzy, jednak lepiej by to było, gdybym zrobił to z zielonych, świeżych liści, one są wtedy mocne, solidne. Zrobiłbym to z takich liści, a one by sobie poprzeplatał, mocno pozaciskał, one by nawet jak uschły, to już by były solidnie przewiązane i dałoby nam to uszczelnienie. Niestety muszę czekać do wiosny na to, aby coś <laughs> zaczęło zielonego tu rosnąć, żebym mógł coś zielonego poprzeplatać. Ale no, niedługo będzie nocka, więc chciałbym mieć szczelne drzwi. Takie, żeby no to zimno bezpośrednie tymi szczelinami nie wpadało. To przede wszystkim, co chciałbym osiągnąć. Więc oczywiście na dole prześwit pod tymi drzwiami jest taki, więc powietrze cuk do komina i do cyrkulacji powietrza tutaj w środku ono będzie, jednak drzwi będą szczelne. Użyłem koca NRC, który no jest świetnym izolatorem, no jakby nie patrzeć, no. Może to nie, chociaż po zamknięciu drzwi praktycznie nie widać, że <clears throat> tam jest koc z tyłu założony. Niestety, przechodząc do tematu, chciałbym poinformować tych, którzy tutaj na tym kanale są. Chciałem też poinformować o tym, że kanał Welcome to Discovers zostaje zawieszony do wiosny. Zostaje zawieszony do wiosny. Po pierwsze, zima idzie, pola będą zamarznięte. Czekam, cały czas czekam i jeszcze na pewno parę miesięcy sporych poczekam na zgodę Do lasów państwowych. Zgody od WKZ-u, zgody, które tam mam popisane, powysyłane. Na to wszystko przyjdzie pora, przyjdzie wiosna, zaczną się jakieś orania, przygotowania do zasiewów i tak dalej, więc będzie możliwość pochodzenia po polach. Prawdopodobnie, jeżeli w ogóle dostanę taką zgodę, to będzie zgoda na lasy, <clears throat> a na zimę robię przerwę. Jak ostatnio mówiłem, że robię przerwę, zapadam w sen zimowy, chyba zbyt wiele osób, myślę, że zrozumiało to chyba dosłownie, a nie o to mi chodziło. No wiadomo, że nie będę spał, chociaż też ktoś tak pisał. <laughs> Nie będę spał jak niedźwiedź. Jednak chodziło mi o to, że idzie zima. Idzie zima, dni są krótkie, a jeżeli dni są krótkie, to... Jeżeli dni są krótkie, to znaczy, że w pracy będę pracował krócej. Planowali tam jakieś Jupitery, halogeny, coś takiego <clears throat> porozstawiać, aby można było spokojnie, śmiało pracować gdy zapadnie zmrok. Niestety to nie zdało rezultatu, bo cały czas pracując, obracając się, kręcąc zbrojenie, przepychając pręty i tak dalej, i tak dalej, sami sobie robimy cień, no i musimy wtedy się gdzieś tam obracać, próbować te światło łapać. Nie zawsze się da, trzeba czasem w takim miejscu i nie można inaczej i wtedy już nic się nie widzi. Więc wychodzi na to, że już od grudnia będziemy pracować o 2 godziny mniej dziennie, czyli nie 10 godzin, bo pracuję 10 godzin, pisane mam 12, a nie mamy 14, także 14 godzin jestem poza domem, więc no cały dzień w dupie, co nie? Jednak no te dwie godziny dziennie mniej oznaczają to, że to jest 40 godzin w tygodniu, w miesiącu. Jest to 40 godzin w miesiącu, no to jest to ponad 1000 zł w plecy. Przy dzisiejszych cenach, przy dzisiejszej inflacji, przy tym, że właśnie idzie zima, a ogrzewanie mam gazowe i trzeba będzie za ten gaz słono zapłacić, tym bardziej, że znieśli tą tarczę.
antyinflacyjną, więc ten podatkową, więc ten podatek, ten gaz będzie znowu droższy od stycznia, więc nie mogę sobie pozwolić na taką stratę ponad 1000 zł miesięcznie, bo to akurat na przykład może być na ogrzewanie czy na jakieś opłaty i no nie stać mnie na takie wygody, żeby sobie pozwolić, a tam w dupie tam 1200 zł to nie problem. Nie, no dla mnie problem. Oj, kawka się zrobiła. Ale poszło. I z tego względu <clears throat> jestem zmuszony, choć to rzadkość jest w moim życiu, ale jestem zmuszony na to, żeby w soboty chodzić do pracy. Niekoniecznie zadowolony z tego powodu, bo 5 dni po 14 godzin gdzieś tam poza domem jest dla mnie naprawdę męczące, a jeszcze szósty dzień to już całkiem będzie utrapienie, no ale tymi sobotami nadgonię te utracone godziny. I ci, co nie wiedzą, jak wygląda YouTube, no bo każdy, nawet nieraz dostawałem takie komentarze, a co ty tam marudzisz? Przychodzisz na pół godziny do lasu, w jakichś krzaków przy drodze 2 metry od domu i tam o, wielki youtuber. No chodzi o to, że to tak nie wygląda. Wygląda to w taki sposób, że nawet jeżeli macie film półgodzinny, to ja przynajmniej jestem tutaj. Jeżeli tylko przychodzę, coś porobię i idę tak na szybciaka, to jest przynajmniej 4 godziny. Przeważnie wychodzi to 6, bo no, jakaś kawa, jakaś moje pogaduchy, to wychodzi około 6, to wychodzi 6 godzin, jestem tutaj w lesie. Gdy coś buduję bardziej, gdy palę jakiś ogień, coś gotuję, coś smażę, to wychodzi 8-10 nawet godzin. Ale no 8 godzin to tak, no powiedzmy tak średnio 8 godzin jestem w lesie, później wracam do domu. Takiego półgodzinnego filmu montaż, żebyście tam mieli co oglądać, to wychodzi jakieś 2 godziny montażu. Mamy już 10 godzin, co nie? Później jest godzina renderowania, gdzie wtedy na szybciaka, bo pomimo, że mieszkam w bloku, to na szybciaka usiłuję coś zrobić. Mam bardzo dużo tam obowiązków w tym domu. Mówię, pomimo tego, że to jest blok, to mam naprawdę, no w tygodniu nie jestem w stanie nic zrobić w domu, bo wracam bardzo późnym wieczorem, wychodzę bardzo wczesnym rankiem i nawet przychodzę, zjadam kolację z obiadem, jestem wyczerpany, kąpię się i idę spać, co nie? No bo rano trzeba znowu wstać, więc w domu nie jestem w stanie nic zrobić, a wszystko się zbiera, zbiera, zbiera. Dziewczyny moje czasem potrafią w tygodniu po parę rzeczy coś popsuć, później coś trzeba naprawić, a to kontakt nie działa, a to u żółwia coś tam w pompie zgrzytło, a to coś tam się stało, a to trzeba naprawić, a to drzwi od balkonu się rozszczelniły, a to pękła jakaś prowadnica, a to zawieź karnisz, a to napraw to, a to napraw tamto i tak to drzwi się w szafce urwały, no i jak wiecie, jak to jest z kobietami w domu. Zawsze coś popsują. Więc no roboty mam trochę, zawsze co weekend.
No i teraz 8 godzin w lesie, 2 godziny montażu i ta zostaje godzina, gdy się renderuje. Wtedy na szybciaka, na wariata robię coś, no ale to godzina, nie jestem w stanie dużo zrobić. Później film zrenderowany wrzucam na YouTube'a. Wrzucam na YouTube'a i on sobie idzie. Oczywiście muszę usiąść, stworzyć jakąś miniaturkę, muszę ją dodać. Często dodaję jakieś opisy pod filmami, więc muszę wejść do tego sklepu, skopiować link, wejść, edytować film, wkleić ten link, zapisać, później wyjść znowu do jakiegoś innego sklepu i tak dalej, i tak dalej. Więc mam naprawdę dużo roboty, jeżeli chodzi o ten cały YouTube i to zajmuje mi, no powiedzmy szczerze, no to jest cały dzień. Nawet jak przychodzę na parę godzin do lasu, to jest cały dzień montażu tego wszystkiego, tej zabawy. Więc ten dzień odpada mi całkowicie. Czyli taką sobotę sobie zawsze poświęcam na to, żeby móc przyjść, nagrać, zmontować, wrzucić wam ten film. I ostatnio, no zawsze starałem się filmy robić w 4K. One mają wtedy, nie wiem, z 14-16 giga pojemności, jednak i one idą całą noc, cały wieczór, całą noc, gdy to zmontuję, gdy to zrobię, gdy to wrzucę, to one idą całą noc i dopiero na rano, na drugi dzień dostajecie film. Co jeszcze jest utrapieniem w tym, że jak już idzie ten film, u mnie jest bardzo słaby net. Nie jako net, tylko po prostu zasięg słaby. I gdy to wszystko idzie, to ja nie jestem w stanie w tym momencie nic ani obejrzeć, ani nic zrobić na telefonie, ani nic, no bo ten film idzie i pobiera cały czas ten internet i wszystko się zawiesza. Ale pomyślałem, że po prostu Full HD będę wam robił i te filmy wtedy mają po 4-5 giga maksymalnie, więc one szybciej idą i nawet już w ten sam dzień na wieczór macie film. Więc tak postanowiłem ten 4K. Nie wiem, czy dla kogoś to jest wielka różnica, czy nie. Jak ktoś ogląda, jak ma zajebisty zasięg i ogląda to na przykład na 65 telewizorze, no może faktycznie jest tam różnica między jakością obrazu. Ale większość ludzi na pewno to ogląda na telefonie, czy to może na laptopie. To dla niego ten skok różnicy nie gra zbytnio roli. No i to tak to wygląda, więc taki dzień musiałbym mieć, cały dzień poświęcam na taką rzecz. Gdy przychodzi niedziela, wtedy mam czas, żeby spędzić trochę czasu z rodziną, coś obejrzeć z rodziną, gdzieś wyjść, gdzieś wyjechać, porobić te rzeczy w domu, które są do zrobienia i tak to wygląda. Jednak gdy w sobotę będę chodził do pracy, zostaje mi tylko jedna niedziela. Zostaje mi tylko jedna niedziela.
której tak naprawdę nie chcę tracić na to, żeby znowu cały dzień siedzieć przy montażu filmu, przyjechać do lasu chciałbym, ale montaż filmów i tak dalej, i tak dalej, więc to by była no, cały dzień w plecy i to jeden jedyny dzień. Dlatego musicie zrozumieć, że jeszcze będzie na tym kanale, bo już na kanale Welcome to Discovers nie będzie nic. Na dziwne pomysły Wikinga coś tam się pojawi, bo coś kombinuję, coś tam będę działał, więc możliwe, że coś się jeszcze będzie tam pojawiać, bo to będą jakieś takie fragmenty po pracy, może na godzinkę, na pół, coś tam będę działał, a później to zmontuję w jakiś jeden film i tam po prostu będę to wrzucał. To na pewno coś takiego będzie, ale tu na kanale Welcome to the Forest to prawdopodobnie będzie jeszcze tylko i jedynie nocka w leśnym tipi. Taki mam plan, taki mam zamiar. Chciałbym to zrobić. No bo czas najwyższy już tą nockę tutaj strzelić. Przydałoby się bynajmniej. Wszystko jest gotowe, wszystko jest zrobione. Chata obsypana, trochę pozjeżdżało. Gdzieś tu gdzie są prześwity, trochę pozjeżdżało, ale to nie jest problem. Piję kawę, zwijam się i uciekam. Porobiłem dzisiaj dużo. A jeszcze chciałem sprawdzić przy was, jak jest ciemno, gdy zamknę te drzwi. Nie wiem, czy się uda zamknąć. A może? O, coś takiego. Ciemno nie jest, a nawet przez tą folię można powiedzieć, że coś widać na zewnątrz. Podoba mi się to. Jak lustro weneckie. Ale górą wpada światło i jest widno. Świetnie tu jest, ale klimat. Podoba mi się to bardzo. Bardzo mi się to podoba. Także no, prześwit dołem jest przy tych drzwiach i jest fajnie. Żegnam się z wami, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało te moje wykończenia, to wszystko. Mam nadzieję, że napiszecie jakiś komentarz odnośnie tego wszystkiego, co wy byście na pewno zrobili. I że ten koc odwróciły złą stroną. Ale to nic, to nie chodzi o stronę. Chciałem właśnie stroną tą złotą do zewnątrz, bo złote nie odbija tak koloru, a srebrny bardzo się błyszczy i prawdopodobnie spod tej plecionki byłoby to bardziej widoczne, a przecież chodzi o to, żeby to było przymaskowane. No nie wiadomo, wiadomo, żeby nie kitrać się tu jak dzikus, ale Żeby to po prostu było trochę przymaskowane. Więc ten złoty nie rzuca tak się w oczy jak ten srebrny. A i tak wiatru to nie przepuści. Świetnie. Narobiłem się dzisiaj. Fajnie, że ta beczka schowana. Piszcie, co myślicie o tym wszystkim, a ja was pozdrawiam. I do zobaczenia już na nocce. Nocce w leśnym tipi. Albo przyjdę tu z Dominiką, albo będzie to solo. Solo nocka. Samotna noc w leśnym tipi. Prawdopodobnie. Albo Dominika przyjdzie, bo ostatnio marudziła, że chciałaby przyjść. Miejsca jest. Jest gdzie spać. Trzymajcie się. Na razie, cześć.